W tym samym roku i dniu, w którym wyszedł horror ze Snoop Doggiem nawiedzającym ludzi z zagrobu, w Japonii premierę miało Pikmin. Pierwsza odsłona przedziwnej serii, której nie da się jednoznacznie określić. Niby to strategia, niby to zręcznościówka, niby zarządzamy zespołem, niby łazimy jak w platformówce, niby rozwiązujemy problemy jak w grze logicznej. To zdecydowanie gra. W dużym skrócie, dowodzimy w niej armią tytułowych Pikminów, zwierzątek o wielkości orzeszka ziemnego i sile zjednoczenia mrówek, aby się wydostać z planety, na której się rozbiliśmy. W jedynce zbieramy odłamane fragmenty statku, w dwójce szukamy skarbów, zwykłych przedmiotów, które takim maluchom wydają się równie znaczące co Pałac Kultury komunistom, aby wyciągnąć z długu naszego pracodawcę i ratujemy gościa, którego zapomnieliśmy zabrać na pokład. W trójce owoce potrzebne do wykarmienia planety Kopaj.
Louis.
W czwórce rzeczy zawierające substancję Sparklium, błyszczum z Hey Pikmin na trzy D S a. I to zawsze jest ta sama planeta, P N F czterysta cztery, wyglądająca jakby wszystkich ziemian porwano i tak se stoi, opuszczona, samotna i ten sam rozbity gostek, kapitan Olimar. Trzecia odsłona obróciła koncepcję do góry nogami. Gramy osobami, które ratują Olimara. Na pewnym etapie trzeba się zacząć zastanawiać, czy nie warto dać sobie spokój z tą jebaną planetą.
To jest ogólny komentarz dotyczący Ziemi.
Czwarta część wprowadza najwięcej zmian do serii. Nintendo zorientowało się, że trwa już dobre dwie dekady, seria nie Nintendo, a i tak nie jest choćby w jednej czwartej tak nośna jak Mario, Wario, czy nawet Donkey Monkey. Jakby dokumenty Google podpisywały mi Pikminy jako Pokemony. A powinna być tak popularna! To wszystko. Dzięki za uwagę i na razie. Dlatego czwórka jest najbardziej przystępna, co by każdy nowicjusz mógł się odnaleźć bez konieczności użerania się z archaizmami. Bo mimo faktu, iż to cholernie fajna marka, to także wymagająca marka. Wymagająca obeznania w mechanizmach, żonglowania i zarządzania rodzajami Pikminów, a w dwójce i trójce jeszcze różnymi kapitanami dowodzącymi różnymi grupami Pikminów. Jakby wam było mało. No i obmyślania co najmniej sensownych taktyk. Rzucanie stworkami na byle co, byle gdzie daje masę dziecięcej radochy. To taki ekwiwalent walenia tym ślimakiem galaretą z Kaczora Donalda o ścianę, tylko że nie śmierdzi, jest użyteczne, nie zostawia śladów, no i ma znacznie lepsze odgłosy niż pff. Da się też tym rzucaniem zaskakująco sporo załatwić. Zabić określone zwierzęta, rozwalić bariery, zebrać ekipę do naprawy mostów, ogarnąć zagadki środowiskowe, dostarczyć dodatkową siłę roboczów do noszenia przedmiotów i zwłok naszych ofiar do bazy. Jednak, no, nie tak powinno się w to grać. Nie po to dostajesz zestaw pikminów o różnych właściwościach, żeby lodowe pikminy wrzucać do ognia, a czerwone tam, gdzie nie mogą sięgnąć, bo do tego służą żółte, jasne? A mamy czerwone, harde w bitce i odporne na ogień, niebieskie wodne, żółte elektryczne, szybko wykopujące i wysoko lecące, czarne kamienne i twarde, białe truciznoodporne, fioletowe silne i ciężkie oraz nowość w serii lodowe.
Liczba sztuk oraz rodzajów Pikminów, które możemy wziąć naraz, jest ograniczona i jeśli zlewają wam się cyferki, to możecie zaufać grze i dać jej ustawić liczbę samej. Nie żeby jednak było to szczególnie skomplikowane, tym bardziej, że jak wspomniałem, to część skierowana przede wszystkim pod nowych graczy. Nie wraca konieczność ucieczki z planety w ciągu trzydziestu dni z jedynki. Jest bardzo prosty system rozwoju postaci, przedmiotów i psa. Chwila. Psa? Mamy psa! Ouchiego, który ma siłę wielu Pikminów, hap zgodny krokodyla, łapki do pływania i skakania, a tym samym zajebiście wygodnego przemieszczania stworków, między innymi przez wodę. Gustowne menu tym razem pauzuje rozgrywkę. Możemy przybliżać kamerę, żeby z Pikminów zrobić sobie grę T P P. No i największa atrakcja, zakładam, że najbardziej też kontrowersyjna dla weteranów, co się zowią, cofanie czasu do momentu wybranego przez grę. Nie wybierzecie sobie liczby minut, taka y, równowaga. A do tego jeśli umrą wam Pikminy, zebrawszy wcześniej skarby, sparklium i tak dalej, no to no zdecyduj, co jest ważniejsze, czy Pikminy, czy skarby. Wtedy się dowiesz, czy jesteś człowiekiem, czy hieną. Jeśli kogoś rajcuje sterowanie ruchowe, to działa w zasadzie tak samo jak w jedynce i dwójce. Przytrzymując guzik odrzucania Pikminami, czy wskazywania miejsca Ouchiemu, możemy machać Joy-Conem. Co nie przydało mi się ani razu, bo standardowe sterowanie, kursor jest tam, gdzie wzrok naszej postaci jest tak dopieszczone, że nie ma po co tego zmieniać. Wszystko jest ogółem klarowniejsze, czytelniejsze, że nie wspomnę o byciu dopracowanym jak jasna cholera. Jeśli z wroga coś wypadnie, to Pikminy od razu zabierają to do bazy. Jeśli zwłoki tego wroga może podnieść minimum pięć Pikminów, to z tej grupki morderców pięcioro weźmie się za dodaszczenie go. Automatycznie. W zasadzie jak coś nie wyjdzie, to możecie winić tylko siebie. Nintendo, jak ty to robisz po prostu? Możecie przestać robić dobre gry? Kurne, pomyślcie o innych. Ano wychodzi im, bo gdzieś tak od lat umieją równoważyć dawanie przyjemności i wymaganie czegoś od gracza. Super Mario Odyssey nie jest ani trudne, ani banalne. Jest tak w sam raz. Też trochę tworzysz sobie samemu ten poziom trudności. Mario Kart to prawdopodobnie jedna z prostszych pod względem sterowania ścigałek, a i tak potrafi dać w kość. A Pikminy? Cóż, wystarczy wspomnieć Submerged Castle z dwójki, aby sporo osób zaczęło się hiperwentylować. To najprostsza odsłona, bez wątpienia. Jakby O G, ale wystarczy nieco za wcześnie gdzieś się zapuścić. Iść na pałę do jaskiń, czy beztrosko wysłać wszystkie Pikminy w jedno miejsce. O Boże, o kur... Nadal trzeba się pilnować. Po prostu nie ma takiej presji. Wszystko tu podlega równowadze. Muzyka jest szalenie barwna, ale nigdy się nie narzuca. Zawsze pasuje. Choćby była absurdalna, komediowa czy podniosła. Stworki mają gały, jakby właśnie znalazły w starym plecaku kanapkę z podstawówki, A i tak nie kłócą się z prześlicznym, quasi-realistycznym środowiskiem. Napędzane zresztą Unrealem, co jest nowością nie tylko w tej serii, ale i w grach Nintendo ogółem. Lokacje są super, bo są kompaktowe. Fakt, że to miejsca znane każdemu, jakieś ogrody, piaskownice, lasy, czyni je znajomymi. Podobnie sam fakt, że są powiększone i opuszczone, czyni je niesamowitymi, bo wtedy wszystko z automatu robi wrażenie, a ilość atrakcji nigdy nie jest przeładowana. Nieważne gdzie się pójdzie, zawsze będzie się pod wrażeniem czegoś. Kopce zyskują wielkość gór, zamki z piasku przypominają fortece średniowieczne. Plac zabaw jawi się jako pełnoprawna kraina. I wystarczy pójść na nocną wyprawę, aby pod płaszczykiem mroku wyglądały jeszcze inaczej, jak zupełnie nowe miejsce. A właśnie, nocne wyprawy. Lubicie Tower Defense? No to lećcie bronić Lumiknoli, kopczyków z substancją, która może wyleczyć niektóre ratowane przez nas osoby z zaliścienia. Wspiera nas kolejny nowy rodzaj Pikminów. Szkoda, że dostępny tylko tu, świecące się. Osoby ratujemy w ramach Dandori Battles, walki na optymalizację działań, gdzie próbujemy zdobyć jak najwięcej punktów na czas, równomiernie rozdzielając obowiązki między Pikminy a Uchiego. Wy spawnujcie pobratymców, wy na ścianę, wy kopać, tym się rozpędzić i wziąć owoc, tego typu. I daje to niesamowitą radochę, bo esencja, to za co się lubi poprzednie Pikminy, jest tutaj, w zwielokrotnionej i udoskonalonej formie. Nie lubię czyścić map w grach, rzadko kiedy to robię, bo rzadko kiedy trafia mi się coś wartego mojego czasu, ale kurde, tak strasznie ciężko mi było odłożyć tę grę. Ja muszę tekst napisać o Pikminach, a nie mogę, bo gram w Pikminy. Spiker miał tak z Tears of the Kingdom, a ja z kierowaniem stanem cebul. To cholernie przyjemna gra z masą zawartości, która szanuje twój czas, fanów, nowych graczy, ale nie drugich graczy. To, to woła o pomstę do nieba. Nie ma koopa, jak w trójce Deluxe, są tylko lokalne Dandori Battles właśnie oraz tryb Pebble Pitcher, który zaciera granicę między byciem O P a byciem totalnie bezużytecznym. Drugi gracz zamiast grać, nie wiem, Ochim, rzuca kamykami w stworki. Zyskuje nowe itemy. Może lepiej rzucać Pikmin. Jakbyście dali młodszemu rodzeństwu wyładowanego pada i nie dość, że ten pad jakimś cudem czasem działa, to jeszcze sam ci przechodzi levele. No, zabawa ta sama. Ale jeśli jesteście samotni, droga wolna! Tym bardziej, że wszystkie poprzednie części poza Hey Pikmin są dostępne na Switchu. Także jakby skorzystajcie. Nawet Mario nie doczekał się Galaxy dwa na Switchu. I z tą smutną informacją was zostawiam. Na razie.